Dzisiaj jesteśmy... Siemanko, dzisiaj jesteśmy na złomowcu. Demontujemy sobie e, tutaj tylną belkę zderzeniową z tyłu za zderzakiem w Citroenie C trzy i ten plastikowy absorber, co jest nad belką. Zaraz tutaj otworzymy bagażnik. O kurwa. Nie ma tej. Nie ma podpórki. No ale dobra. Zdemontujemy sobie ten zderzak. Zrzucimy go. Śruby tam z tyłu. Kurwa, jakie pordzewiałe te śruby. Wszystko na ziemi leży. Nawet nie ma jak podejść. Pokażę wam złomowiec cały. Jest trochę tego szrotu tutaj. Dobra. Tę dziesiątkę wezmę sobie. Op. Teraz tak. Muszę tutaj tą klapę podtrzymać sobie też jedną ręką, żeby tutaj mógł odkręcać. Bo tu się jeszcze... Kurwa, śruba się jedna przyczepiła, dobra. Tu muszę te śruby jeszcze, co znajdują się mocujące zaraz za, za lampami tylnymi. Muszę je tu powykręcać. Żeby... A jeszcze tu kurwa lampa do kurwy nędzy jest do wykręcenia. A idź pan w chuj. Nie mam nawet czym tu podeprzeć. Czekaj, tą półką może. Ale kurwa ona nie wytrzyma. Pierdolnie to mi na łeb. Ta półka. Dobra, czekaj, jakoś sobie poradzę może. Tu jeszcze jest zatyczka. Kurwa, nie wziąłem płaskiego śrubokręta, ale dobra. Zeszło. Wrzucimy tutaj sobie światło tylne. Dobra. I tu jeszcze jest druga śruba z tyłu. Dobra. Światło nam wychodzi. Odłączymy sobie. Dobra. Jeb do bagażnika. Dobra, odkręcamy tutaj tą drugą śrubę. Jest trochę tego złomostwa tutaj. Trzeba się naszukać, kurwa, łazić. Wpuszczają cię i sobie sam szukasz, nie?
Mówisz, że jesteś z firmy takiej i takiej. Nie ma problemu, nie? I wchodzisz. No, tutaj już tej belki na przykład nie weźmiemy, bo już jest pierdolnięta. Znaczy walnięta jest. Ale ten plastikowy absorber tutaj jest w fajnej kondycji. Nieuszkodzony, niepołamany. No. Fajną mamy tutaj chuj. Część. Nie jest połamane. Nie nic. Nie no, nie jest uszkodzony wcale. Tu mamy jedną bez tych pianek, a drugie z piankami. Dobra. Weźmiemy sobie to. Dobra. Znalazłem drugą C trzy, czarną. I tutaj zobaczymy, czy coś z tego nam wyda. Zdemontowałem sobie już tutaj lampy, żeby było szybciej. Teraz demontuję tutaj te śruby z tyłu za lampami. Muszę uważać na głowę, bo tu kurwa spada mi na łeb ta klapa o. I pierdolła. Dobra, tak. Teraz tutaj śruba za e, tym zabłotnikiem z tyłu. Nie wiem, jak tutaj telefon, poza tym mogłem wziąć kamerę, zapomniałem dzisiaj zabrać ze sobą kamerę w ogóle. Czekajcie. Coś tutaj pomyślimy. Tyle stoją te samochody. To wszystko jest pordzewiałe. Dobra. Zobaczymy, co z tego będzie.
Dobra. Demontuję ten trawers tutaj z tyłu. Zobaczymy, tam jest trochę wgnieciony, ale to tyle to tam kurwa nie ma dramatu. Sześć śrub jest. Dobra. Teraz z tej strony. Nie jest łatwo. Ale cóż. Życie. Zobaczymy, ile nas kasują za to. Tą część plastikową już mamy. Ciekawe, czy tam da się łatwo go zdjąć, bo on jest jeszcze przyklejony na ten cały uszczelniacz. Maszynowo jest to oryginalny ten trawers tutaj. Zresztą tu jest jeden Citroen C trzy Plurier. Zobaczymy, czy będzie pasowało. Kurwa. To jest uszczelka jeszcze. Wiedziałem, że z tym może być kurwa komedia. Dzisiaj piątek, kurwa, deszczowo. I taka chujowa robota się trafiła.
Co tam schodzi? Dobra. Tak to wygląda. No i co? Szukamy jeszcze jakiejś cytrójki. Cytryny. Może coś jeszcze ci tu znajdziemy. Ale wątpię. Cały ten hektar obeszliśmy. I nie ma. Chujnia. Jest. Kurwa mać. C trzy, kurwa. Ciężko dostępny samochód. Dobra, udało mi się znaleźć taki zielono-butelkowy kolor. I jest trawersik nieuszkodzony, elegancko. Dobra, bierzemy się za demontaż. Lecimy. Sześć śrubek. O kurwa, jeżyny. Patrzę, czy klucze nie zgubiłem, bo kurwa od dwóch samochodów. No. Dopiero byłaby komedia, kurwa. Na piechotę bym wracał, kurwa. piętnaście kilometrów. Chujowe dojście to jest. No tu tłumnik, wszystko na ziemi.
No i trzeba się pomęczyć. Jeszcze sieci. Okej. A z drugiej strony postawię was tutaj jakoś. Dobra, lecimy z drugą częścią. Kurwa, wszędzie jeżyny. Jebane. Ładny scenik tutaj widać, że był beżowy. Jest tutaj co wybierać części jeszcze ewentualnie, nie wiem, coś potrzebował. Tylko wiadomo, trzeba samemu sobie zdemontować to. Nikt ci nie przyjdzie, nie wymontuje, nie? Ale wiesz co wymontowujesz, nie? Ostatnia śruba i będziemy się zawijać stąd. I akurat zaczyna już znów padać deszcz. Tam widzę, tęcza wyszła w jednym końcu.
Najlepiej właśnie jak coś potrzebujemy część z tyłu, no to wiadomo, żeby był samochód odgrzany z przodu, a nie z tyłu, bo z tyłu wiadomo, za wiele nie odzyskamy, nie? Dobra. Zrywamy z uszczelki. Okej. Dobra. Mamy trawers, tamten zostawiamy. Tego bierzemy i spierdalamy. Klucze. Aha, jeszcze tą część e, plastikową. Tam położyłem, kurwa, na masce. Spadła, wiatr zwalił. Kurwa, jakie tu bajory. Dobra, to ja nagram z biura, zobaczymy, ile mnie skasują. To cześć. Dobra, mamy te części. Otwieramy pakę. Co jest? Wrzucamy na pakę i się zmywamy stąd. Trawersik elegancki. Plastik też fajniutki. No i wyszło nam za to trzydzieści pięć euro, nie? Za te wszystkie części. Cena fajna, zadowalająca. Kurwa, jeszcze z tej strony zamknięte. Centralnie nie działa coś w tym pierdolonym Berlangu. Jeszcze brakowałoby, żebym szybę zbił z boku. Och. Dobra, wracamy na bazę i będziemy składać cytrójkę. Dobra, zapinam pasy. Opa. Dzisiaj nagranie takie z telefonu. Dobra. Co my tu mamy? Dobra, będziemy lecieć, nie? Dobra, no to na razie, to cześć.